Od najdawniejszych czasów ludzkość zadawała sobie pytanie, czy obdarzone inteligencją istoty znajdują się tylko na Ziemi, czy też i na innych ciałach niebieskich. Starożytni wierzyli, że życie istnieje na wszystkich ciałach w kosmosie. Wśród ludów Bliskiego Wschodu, Egipcjan i Greków, panowało nawet przeświadczenie wyrażone w licznych mitach i legendach, że bogowie zstąpili na ziemię w swoich wozach ognistych. Mówi o tym także Biblia w proroctwie Ezechiela. Otworzyły się niebiosa i widziałem wiatr gwałtowny. Przechodził z północy i obłok wielki i ogień pałający, a blask wokół niego. Z pośrodka ukazało się podobieństwo czworga zwierząt, z których takowy był kształt. Podobieństwo człowieka miały, biegały one zwierzęta i wracały jako błyskawice. Księga proroctw Ezechielowych, będąca częścią Starego Testamentu, opisuje wydarzenia z roku pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego przed naszą erą. Emerytowany konstruktor rakiet kosmicznych NASA, inżynier Blumrich, uważa, że pewne szczegóły techniczne podane przez Ezechiela odpowiadają dzisiejszej technice. Opisane tam koło obracające się we wszystkie strony opatentował. W okresie średniowiecza nie brakło uczonych, którzy uważali, że życie może istnieć na wszystkich ciałach niebieskich. Głoszenie wówczas takich pojęć nie zawsze jednak było bezpieczne. Giordano Bruno, który pierwszy dowodził wielości zamieszkałych światów, został spalony na stosie w roku tysiąc sześćsetnym. Narodziny nauki o istotach inteligentnych w kosmosie przypadają na rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy, kiedy to astronom włoski Giovanni Virginio Schiaparelli odkrył przez teleskop na planecie Mars siatkę prostych, długich linii, które nazwał kanałami.
Rychło uznano, że są to sztuczne kanały irygacyjne na bardzo suchej powierzchni planety, wykonane przez Marsjan, dysponujących tak wysoką techniką, że kanały widoczne są przez teleskopy Ziemi. Dyskusja na temat kanałów na Marsie trwała kilkadziesiąt lat. Dopiero aparat kosmiczny Mariner cztery, który w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym przeleciał w odległości ośmiu tysięcy siedmiuset kilometrów od Marsa i przekazał na Ziemię jego dokładne obrazy, rozstrzygnął sprawę. Kanały okazały się złudzeniem. Oryginalne obrazy powierzchni Marsa przekazane przez aparaty kosmiczne wykluczyły istnienie życia na Marsie. Okazało się również, że na planecie Wenus życie nie jest możliwe. Powierzchni Wenus nie można obserwować z Ziemi przez teleskopy optyczne, gdyż jest ona zawsze spowita gęstą powłoką chmur. Kosmiczne aparaty radzieckie i amerykańskie wykazały, że na jej powierzchni panuje temperatura około pięciuset stopni Celsjusza. Życie wykluczają też deszcze z kwasu siarkowego. Nie ma też życia na planetach bardziej oddalonych od Słońca, a więc bardzo zimnych, a także i na gorącym Merkurym, który znajduje się najbliżej Słońca. Nie znaleźliśmy życia ani na Księżycu, ani na Marsie, ani na Wenus, ani na innych planetach naszego Układu Słonecznego. Musimy więc szukać innych układów planetarnych, bo tylko tam można znaleźć planety, gdzie warunki podobne są do tych, jakie panują na naszej Ziemi.
Odkrycie układów planetarnych wokół innych gwiazd jest niezwykle trudne. Planety to ciała względnie niewielkie. Największa w naszym układzie planeta Jowisz ma średnicę około stu czterdziestu dwóch tysięcy kilometrów, dziesięć razy mniejszą od Słońca. Planety są ciemne, świecą światłem odbitym gwiazdy centralnej, a więc ich jasność nie może być zbyt duża. Odległość do najbliższej gwiazdy, do Proxima Centauri, wynosi nieco ponad cztery lata świetlne. Gwiazda polarna oddalona jest od nas o około pięćset lat świetlnych. Bezpośrednie obserwowanie przez teleskop planet wokół innych gwiazd jest niemożliwe. W naszej galaktyce jest około stu pięćdziesięciu miliardów gwiazd. Poruszając się z prędkością światła w ciągu jednej sekundy, okrążylibyśmy Ziemię siedem razy. Skoro planet krążących wokół innych gwiazd nie sposób dojrzeć bezpośrednio nawet przez największy teleskop, to czy odkrycie innych układów planetarnych jest w ogóle możliwe? Astronomowie opracowali różne metody badań. Pierwsza z nich oparta jest na pomiarze zmian pozycji gwiazdy, którą okrąża planeta. Planety bowiem krążą nie wokół centralnej gwiazdy, ale wokół środka masy układu. Gwiazda centralna również okrąża środek masy układu. Choć planety od gwiazdy centralnej są niezbyt oddalone i są niewielkie, to powodują jednak bardzo małe, ale dające się dostrzec i zmierzyć zmiany pozycji gwiazdy centralnej. Gwiazda porusza się więc na nieboskłonie po linii wężykowatej. Odkrycia innego układu planetarnego przy pomocy tej metody dokonał po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim astronom Strand w obserwatorium Sproul koło Filadelfii. Inna metoda fotometryczna polega na pomiarze jasności gwiazdy centralnej. Jeśli bowiem wokół gwiazdy krążą planety po takiej orbicie, że jej płaszczyzna pokrywa się z kierunkiem ku Ziemi, to co jakiś czas te planety przesuwają się między gwiazdą i Ziemią, nieco ją zasłaniając. Osłabienie jasności gwiazdy centralnej będzie co prawda znikome, ale można je zmierzyć.
Jeszcze inna metoda oparta jest o pomiary spektroskopowe. Wykorzystuje ona efekt Dopplera, który polega na zmianie długości fali świetlnej wysyłanej z obiektu poruszającego się w kierunku do lub od obserwatora. Jeżeli wokół jakiejś gwiazdy krążą planety, a płaszczyzna ich orbit nie jest prostopadła do linii prowadzącej ku Ziemi, wówczas ich przyciąganie grawitacyjne sprawia, że gwiazda okresowo to zbliża się, to oddala od Ziemi. Szybkość tego ruchu, choć znikomo małą, rzędu dziesięciu metrów na sekundę, można zmierzyć spektroskopowo. Aby na innych planetach mogło istnieć życie w naszym pojęciu, a zwłaszcza aby mogły żyć na nich istoty inteligentne, muszą tam istnieć odpowiednie warunki. Temperatura nie za wysoka i nie za niska. Planeta nie może być za mała, bo jej pole grawitacyjne będzie zbyt słabe, aby utrzymać atmosferę. Zbyt duża planeta ma za dużą siłę przyciągania, wówczas ciśnienie atmosferyczne będzie zbyt silne, a ciężar przedmiotów wielki. Średnica planety powinna się mieścić w granicach od ośmiu tysięcy do szesnastu tysięcy kilometrów. Planeta musi mieć hydrosferę.
Powinna też obracać się nie za szybko i nie za wolno, ale tak, by istniało dogodne dla życia następstwo dnia i nocy. Orbita planety winna być zbliżona do kołowej, aby nie było nadmiernych zakłóceń nasłonecznienia. Biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, planet nadających się do życia w naszej galaktyce może być około czterdziestu tysięcy, ale średnie odległości między nimi są rzędu tysiąca lat świetlnych. Jak dotychczas podróże w przestrzeń międzygwiezdną są właściwie niemożliwe. Ale czyż inne rozumne cywilizacje wszechświata, jeżeli takowe istnieją, są tak jak człowiek uwiązane w swoim systemie planetarnym? Na ścianach groty w Tassili n'Ajjer ręka artysty sprzed tysięcy lat uwieczniła postacie zwierząt i ludzi, a wśród nich istotę w hełmie jakże bardzo przypominającym hełm kosmonauty. Zadziwiające. Wszechświat jest przeogromny, a w nim, oprócz naszej, jest wiele galaktyk.